wylotem tej drogi wodnej dla statków czy coś. Jeśli kiedyś była tam woda i miejsce to sąsiadowało z morzem, idealnie pasowałoby do opisu Platona. Ten region tak na pierwszy rzut oka nie wygląda, jakby został zniszczony przez coś, przez jakąś płynącą wodę, ewentualnie tsunami. Na zdjęciach satelitarnych widać takie prążki charakterystyczne, ja się do nich odwołam również, biegnące z wschodu na zachód, które przypominają ślady potężnej fali lub stałego przepływu wody, mogącego całkowicie zmienić ukształtowanie terenu. Przecież wiemy, jak to było, w zasadzie jest po tym, co się działo dzisiaj w Polsce, znaczy w tym roku. Warto też wspomnieć, że naukowcy podkreślają, iż struktura Richat jest silnie zerodowana, co wyraźnie widać po tych, no takich w miarę okrągłych ścianach. Ale dobra, mówiłem wam o tych kataklizmach, to spróbujmy rozważyć słowa Platona dotyczące kataklizmu w Atlantydzie. Znowu sparafrazuję. Atlantyda jest częścią Oceanu Atlantyckiego, do której nie ma już dostępu statkiem. Atlantyda, zatopiona przez trzęsienie ziemi, stała się nieprzekraczalną barierą błota dla podróżujących płynących stąd do jakiejkolwiek części oceanu. Innymi słowy, chodzi o to, że Atlantyda została odcięta od morza. Jeśli to miejsce faktycznie było Atlantydą, to może duża ilość piasku lub błota została zepchnięta w dalsze rejony Afryki z oceanu podczas jakiegoś katastroficznego wydarzenia. Nie zapominajmy też o pewnym kluczowym szczególe. Platon wspomniał, że obszar otaczający Atlantydę był płaską i gładką i równą równiną. Czy to nie kolejne powiązanie ze strukturą Richat? Patrząc na różne zdjęcia i kąty, widzimy, że ten teren jest no właśnie taki, praktycznie płaski. Platon mówił, że Atlantyda była odsłonięta górami od północy, które skierowane były na południe, a południowa część Atlantydy otwierała się na morze. Czy nie widzimy tutaj podobieństwa, zakładając, że ocean kiedyś sięgał znacznie dalej w głąb lądu? O tym też będzie za momencik. Co więcej, warto wziąć pod uwagę fakt, że piaski Sahary są efektem erozji i wietrzenia skał, a także przemieszczania się osadów przez wiatr. Niektórzy sugerują jednak, że część tych piasków może pochodzić z dawnych osadów morskich, co dodaje kolejną niesamowitą warstwę do tej jeszcze gorszej pod względem fascynacji teorii, bo jest długa. Może więc pozostałości Atlantydy znajdują się teraz gdzieś pod pustynią, pod Saharą po prostu. Przekonajmy się. A na dowód mam kolejny geologiczny szczegół pasujący z opisu Platona. Napisał on, znowu mniej więcej parafraza, kamień, który wydobywali, był biały, drugi czarny, a trzeci czerwony. Dalej Platon wspomina, że główne miasto zostało zbudowane z czerwonych, czarnych i białych skał. I co się okazuje? Ten rejon, struktura Richat, ma mnóstwo luźnych skał w tych właśnie kolorach, szczególnie czerwonych i czarnych, ale również jasnych. To kolejny element układanki, który zdaje się mega pasować. Ale Oto również szybka ciekawostka. Zdjęcia, które teraz mniej więcej sobie widzisz, pochodzą z dokumentu Visiting Atlantis z 2011 roku. Polecam zapoznać się z całością, naprawdę. Film ten wskazuje, że z centralnej wyspy, z tej struktury Richat wypływa słodka woda, ok? Słodka źródlana woda, bo jest to bardzo ciekawe, dlatego że z okolicy, jeżeli zrobicie sobie badania próbek w okolicy, zbierzecie próbki wody jakichś tam głębinowych z okolicy, no to zazwyczaj woda poza tą strukturą jest słona, co może być w miarę zrozumiałe, biorąc pod uwagę to, że no 300-400 km dalej jest ten ocean. W tym filmie nawet miejscowi wykopali tam studnię i udowodnili, że z centralnej części wyspy, znaczy tej struktury Richat, naprawdę wypływa świeża woda. Nie wiem, może to kolejny dowód na to, że miejsce to kiedyś stykało się z morzem. Ten szczegół dotyczący słodkiej wody wypływającej z centralnej wyspy jest znaczący w kontekście słów Platona. Znowu sparafrazuję. Bóg Posejdon nie miał trudności z dokonaniem specjalnych przygotowań dla centralnej wyspy, wydobywając dwa źródła wody z podziemi, jedno z ciepłą wodą, drugie z zimną wodą. Platon twierdził również, że studnia w pobliżu centralnego Akropolu zapewniała miastu świeżą wodę. Ale dobra, będziemy tutaj jechać bardzo mocno po tematach, będzie tutaj skakania. Tak jak wspomniałem, kolejne szczegóły. Mówi się, że Atlantyda została zniszczona 11 600 lat temu, co zbiega się dokładnie z katastrofą młodszego Dryasu, okresem gwałtownych zmian klimatycznych, który mógł spowodować potężne kataklizmy. Spójrzmy na samą strukturę. Oko Sahary, czyli struktura Richat, to okrągła formacja składająca się z koncentrycznych kręgów, które mogły odpowiadać trzem pierścieniom wody i dwóm pierścieniom lądu, jak opisywał Platon. Ma średnicę około 23,5 km, co pasuje do wymiarów, które podał również Platon po przeliczeniu na nasze jednostki miary. Na północy znajdują się góry, które mają ślady dawnych rzek, które przez nie płynęły. Dokładnie tak jak opisywał Platon. Cały obszar otoczony jest rozległą równiną, a na południu struktura otwiera się na otwarte morze. Jeśli przyjmiemy, że poziom tego morza kiedyś sięgał dalej, w głąb lądu, to znowu pasuje to do opisu. Platon wspomniał też o tsunami, które odcięło Atlantydę od oceanu, zasypując ją w zasadzie błotem, chyba najlepiej jest to powiedzieć. Kiedy spojrzymy na zdjęcia satelitarne, widać formacje, które mogą sugerować potężne przepływy wody w tamtym okresie. Znaczy w tamtym rejonie bardziej, może bardziej. Ale w tamtym okresie też, ale to o Sfinksie za momencik. Centralna część wyspy miała również swoje źródło słodkiej wody, mimo że otaczający ją obszar był obfity jest obfity w wodę słoną. Region ten obfituje w czarne, czerwone i jasne skały, co zgadza się z opisem materiałów użytych do budowy miasta według Platona. Ale to nie wszystko. Platon wspominał również, że na wyspie znajdowało się wiele słoni. W filmie Visiting Atlantis wskazano, że w okolicy znaleziono wiele szkieletów szczątków słoni, a nawet przedstawiono je na tamtejszych starożytnych rysunkach naskalnych. To sugeruje, że ten obszar był kiedyś bardziej żyzny i zamieszkały przez różnorodne gatunki zwierząt. Ponadto odkryto tam artefakty, takie jak narzędzia czy złota biżuteria, co może świadczyć o istnieniu dawnej cywilizacji w tamtym rejonie. To fascynujące, biorąc pod uwagę, że struktura Richat znajduje się w odległym obszarze Sahary Zachodniej. Platon opisywał, że Atlantyda obfitowała w miedź i złoto. Co ciekawe, dzisiejsza Mauretania, gdzie to się tam znajduje, eksportuje głównie żelazo, miedź i złoto. To kolejny punkt, który zdaje się łączyć Platona właśnie z tym miejscem. Oczywiście jest pewien istotny szczegół, który może wykluczać to miejsce jako lokalizację Atlantydy. Wysokość terenu. Struktura Richat znajduje się na wysokości ponad 400 metrów nad poziomem morza. Nawet jeśli uwzględnimy zmiany poziomu morza w przeszłości, różnica ta wydaje się znacząca, ponieważ podczas ostatniej epoki lodowcowej poziom mórz był niższy, a nie wyższy niż obecnie. Jednak warto pamiętać, że geografia tego regionu mogła być kiedyś inna. Ruchy tektoniczne czy procesy geologiczne mogły wpłynąć na ukształtowanie powierzchni. Na przykład naukowcy sugerują, że struktura Richat powstała w wyniku wypiętrzenia kopuły geologicznej, która następnie uległa erozji. Możemy też przywołać przykład Antarktydy, gdzie podłoże skalne pod lodem unosi się w wyniku izostatycznego odbicia. Tak się nazywa ten proces. Nie twierdzę, że to dokładnie to samo, co stało się ze strukturą Richat, ale pokazuje to, że Ziemia jest dynamiczna i może zmieniać się w różnym tempie. Może warto tutaj przypomnieć to trzęsienie ziemi i tsunami w Japonii mniej więcej chyba w 2011 roku. No to te dwa zjawiska przesunęły linię brzegową Japonii o kilka metrów w ciągu zaledwie kilku minut, a nawet wpłynęły na oś obrotu Ziemi. Nieznacznie, ale jednak. Ale to pokazuje, że potężne siły natury mogą szybko zmieniać geologię naszej planety. Jeśli więc struktura Richat rzeczywiście jest Atlantydą, musimy więc zadać sobie pytanie, czy ta niezwykła formacja jest dziełem natury, czy może została zmodyfikowana w jakiś sposób przez człowieka. Nie widzimy nigdzie czegoś podobnego. Czy możliwe jest, że starożytna i antyczna cywilizacja wykorzystała naturalną formację i przekształciła ją w swoje miasto? To mógłby być niezwykły przypadek, gdzie natura i ludzka inteligencja się łączą, wiecie, symbioza i tak dalej. Chcecie usłyszeć kolejny fascynujący szczegół? Legenda Atlantydy mówi, że było to imperium składające się z 10 królestw, a wyspa Atlantyda była jej stolicą. Bóg Posejdon, już widać chyba, w którą stronę będziemy tutaj szli, miał 5 par bliźniąt, czyli 10 synów, z których każdy rządził jednym królestwem. Teraz ciekawostka. Według Jimmy'ego z Bright Insight, Nigeria jest krajem o najwyższym wskaźniku urodzeń bliźniąt na świecie. Znaczy ogólnie z dość wysokim wskaźnikiem urodzeń, ale no bliźnięta tam się rodzą szczególnie często. To interesujące, biorąc pod uwagę fakt, jak geologicznie blisko Nigerii jest Mauretania i struktura Richat. Może to tylko zbieg okoliczności, ale dodaje to kolejny taki spicy szczegół do tej układanki. Ale na razie podsumujmy sobie to, co wiemy. Choć nie możemy z absolutną pewnością stwierdzić, że Atlantyda istniała naprawdę, czy to, że struktura Richat jest jej pozostałością, to zbieżności są naprawdę niesamowite. Opisy Platona i Solona mają wiele wspólnego z tym miejscem. Warto sobie zadać pytanie, czy to wszystko może być przypadek. Wielu ekspertów uważa Atlantydę za fikcyjną historię, alegorię, wiecie, przestrogę dla ludzkości, o tak, którą Platon stworzył, by ukazać swoje filozoficzne idee i zachęcić społeczeństwo do refleksji nad moralnością i polityką. Jednak Platon i Solon byli znani ze swojej mądrości i uczciwości. Dlaczego mieliby tworzyć historię, która można by było ją łatwo zweryfikować jako fałszywą? Fałszywą w tamtych czasach, zwłaszcza że ludzie podróżowali do Egiptu w tamtym okresie, a świątynia Neith w Sais nadal istniała. No, tak samo biblioteka pewna, a o niej też będzie. Choć świątynia Neith już dawno nie istnieje i trudno znaleźć dokładne informacje o jej zniszczeniu, wiemy, że była ważnym ośrodkiem kultury, kultu i wiedzy w starożytnym Egipcie. Coś jak Biblioteka Aleksandryjska. Ale bardziej. Może kiedyś pod piaskami albo wodami Nilu uda się odnaleźć jej szczątki, ale no, na razie musimy się wstrzymać. Ale nie musimy wstrzymywać się z dalszymi informacjami dotyczącymi tego, co Platon jeszcze mówił o Atlantydzie. Przejdźmy dalej. Istnieją pewne kontrargumenty sugerujące, że oko Sahary nie musi być koniecznie w 100% kandydatem na stolicę Atlantydy. Znaczy kandydatem może być, ale nie takim 100-procentowym. O tak. Na przykład wiele osób wciąż uważa, że Atlantyda to tylko ten mit stworzony przez Platona i nigdy tak naprawdę coś takiego nie istniało. Ale pamiętacie zaginione miasto Troja? Kiedyś też mówiono, że to była tylko fikcja, poezja bez pokrycia w rzeczywistości, a potem w XIX wieku odkryto je w Turcji i udowodniono, że było tam przez cały czas. Podobnie było z Angkor Wat w Kambodży bodajże. Przez wieki to miasto było ukryte w dżungli, uważane było za legendę, aż w końcu zostało ponownie odkryte w połowie XIX wieku. Niektórzy pewnie z was mogą powiedzieć, struktura Richa to naturalna formacja, więc po co rozgrzebujecie ten temat? Ale dlaczego bycie naturalną formacją musi wykluczać takie możliwości, że to jest Atlantyda. Właściwie jeśli weźmiemy pod uwagę ogromne rozmiary opisywane przez Platona, to logiczne jest, że Atlantyda musiała zostać zbudowana na bazie naturalnej struktury. Pomyślcie o tym, ile kilometrów kopania i pogłębiania i ogólnie wszystkiego musieliby wykonać, żeby stworzyć tak koncentryczne kręgi. I to od zera. No to by się nie opłacało, prawda? To brzmi niewiarygodnie, żeby odwalić sobie coś takiego, nie wiem, w tydzień. No chyba że masz odpowiednią ilość pieniędzy i te pieniądze są z petrodolarów i sobie dalej, bo robisz klub, który no, podobno wygrywa Ligę Mistrzów. No, o tej niebieskiej stronie Manchesteru będzie kiedy indziej. Ale to się wydaje trochę niemożliwe, biorąc pod uwagę, że oni nie mieli takich maszyn. Więc czy naprawdę jesteśmy w stanie założyć, że no, człowiek by nie skorzystał z takiej naturalnej formacji? O wiele bardziej sensowny jest fakt tego, że Atlantydzi, o ile takich mogę nazwać, wykorzystali jakąś naturalną formację, w tym przypadku strukturę Richat, tak jak wiele starożytnych cywilizacji wykorzystywało ukształtowanie terenu na przykład do obrony. Największy argument przeciwko strukturze Richat jako stolicy Atlantydy to fakt, że znajduje się setki kilometrów od wody, 400 metrów nad poziomem morza. Jak więc mogłaby być wyspą, którą opisał Platon? No ale tak jak wam wspomniałem, wszystkie studnie wodne w obrębie i wokół struktury Richat zawierają słoną wodę, aż do głębokości 200 metrów. Dopiero poniżej tej głębokości znajdujemy słodką wodę. I to wszystko pomimo tego, że jesteśmy 500 kilometrów w głąb lądu na wysokości 400 metrów nad poziomem morza. Jak słona woda się tam dostała? Co więcej, centralna część struktury Richat jest jedynym miejscem w okolicy, gdzie jest słodka woda. Dokładnie tak jak opisał to Platon. To naprawdę giga istotny szczegół. Idąc dalej, musimy rozważać naukowe wyjaśnienie powstania struktury Richat. Uważa się, że jest wynikiem działalności magmy, która wypiętrzyła skały w kierunku powierzchni. Innymi słowy, kiedyś ten obszar mógł być niższy niż obecnie.